Siemaneczko wszystkim, z tej strony Pan tutaj, witam w kolejnym luźnym tuningu w The Crew, oczywiście Wide Run, z bardzo, bardzo nowym samochodem, słuchajcie, który można było zdobyć sobie w ostatnich dwóch głównych summitach. Także witam z BMW E4, no E40. E46 to jest po prostu typowe BMW, które mam w głowie, ale jest to BMW F82 M4, nowa BMK, naprawdę nowa BMK, bo ona chyba powstała w 2014 bądź 2015 roku. Mówię oczywiście o projekcie. W tym roku już została bardziej rozpowszechniona. Także no mamy, słuchajcie, BMK, sobie troszkę ją przybliżę tutaj. No i robimy sobie dzisiaj jej tuning. Na koniec tego tuningu pokażę wam jeszcze jedną fajną rzecz, która została dodana do The Crew ostatnio. To są felgi do pewnego samochodu. No i ogólnie chciałbym wam powiedzieć parę rzeczy tak na samym wstępie jeszcze, więc został mi jeszcze z nowych samochodów w The Crew do stuningowania Lotus Evora GTE, jeśli dobrze pamiętam, także jeśli chcecie tuning tego samochodu, to piszcie, oczywiście zostawiajcie łapki w górę, bo tuning tego samochodu może być fajny, tak samo jak tej BMki, który zaraz zresztą zobaczycie. No i jednocześnie, słuchajcie, chciałbym podziękować. Dziękować wam za aktywność przy ogólnie nagrywaniu The Crew, naprawdę jest świetna, bardzo wam dziękuję za to, że przy moim nagrywaniu The Crew no, jest duża aktywność, jest dużo łapek w górę, jest dużo, nie wiem, komentarzy, jest fajna aktywność. Dziękuję, oczywiście zachęcam, żeby tak było dalej, aczkolwiek do niczego zmusić nie mogę. No i no wiecie, o co chodzi przynajmniej. No i z takich nowości jeszcze mam pop filtr tutaj po prawej stronie, mojej prawej, waszej też prawej. Także mam tutaj pop filtr, on pomaga mi troszkę te dźwięki wybuchowe, znaczy z tymi głoskami wybuchowymi, troszkę z przesterami w mikrofonie, także fajnie mieć takie coś, więc wchodzimy sobie zaraz już do tunera wyczynowego. Dawno nie nagrywałem, więc ciężko mi będzie na pewno jakoś tutaj wszystko robić tak normalnie. No więc ogólnie co? Co jeszcze chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć parę rzeczy takich drobnostek, ale ogólnie ta BMK ma fajny tuning na tor. Tu jest śmieszna rzecz właśnie z tą BMK-ą, ponieważ jej tuning torowy daje również naklejki, więc po tym tuningu wyczynowym pokażę wam jeszcze torowy. To będzie krótka formalność, że tak powiem, a fajnie będzie to wyglądało. Ogólnie ma fajną paletę kolorów i też nietypowe zderzaki, więc fajnie będzie się nim tutaj zająć w tym momencie. Oby odcinek nie był za długi, bo zaraz muszę jechać do babci, do fryzjera i w ogóle. Także sporo formalności mam do załatwienia, ale myślę, że dam radę. No ogólnie już mam tylko 2 miliony w The Crew, więc muszę się wziąć za jazdę. No niestety mam bierzmowanie zaraz i nie mam takiej możliwości, żeby sobie po prostu tak grać na luzie i zdobywać pieniądze, więc wszystko się jakoś kończy. Bierzemy sobie oczywiście biały kolor, czarny to typowo, błękit też jest bardzo ładny, dalej ten kolor taki srebrny, czy on jest ładny, czy on nie jest ładny? Zobaczymy sobie. No kolor powiedziałbym nietypowy, jeszcze w żadnym samochodzie takiego nie mam, więc może akurat się zdecyduję na ten kolor. Dalej Pomarańcz, to jest pomarańcz? Chyba tak, chyba to jest taka, no tak, taka mocna pomarańcz, jaskrawa, jarząca się, więc też bierzemy sobie pomarańcz. Ten już nie, ten błękit też jest bardzo ładny i weźmiemy sobie jeszcze ten, nie, tego żółtego też nie, choć jest to żółty kolor z oryginalnej palety tego samochodu, ogólnie z palety BMW i fajnie wygląda w tej BMC to akurat, choć w sumie dobra, weźmy sobie, będę tu kombinował później. Naklejek nie naklejamy, jest to nowy samochód, który według mnie nie powinien dostawać naklejek, no przynajmniej i tak żadna praktycznie nie będzie pasowała, więc raczej nie będę tego robił, po prostu zostawimy sobie BMW takie jakie jest, w spokoju, niech sobie będzie BMW dalej. No ale oczywiście musimy się wziąć za zderzaki. Na początku mamy te oficjalne, tutaj widzę, że możemy sobie wziąć czarny grill i teraz z tą dokładką z przodu, więc na pewno ten zderzak z czarną maskownicą, podwójną oczywiście, i z dokładką sobie weźmiemy. Z karbonem raczej też, choć nie będę go raczej używał, więc może nie bierzmy. No nie wiem, czy po prostu się opłaca brać zderzak, którego i tak nie użyję. Czy może mi się zmienić zdanie w każdej chwili, tak troszkę babski syndrom. No ale to może weźmy tak, ten zderzak jest nietypowy, bardzo nietypowy, aczkolwiek no piękny to on nie jest, to może akurat sobie go użyję, ponieważ no ma nietypowe ulepszenie. To jest taka, widzicie, taki splitter z przodu, taki dosyć unikalny splitter, no przynajmniej nie ma go w żadnym samochodzie innym. Tylko że ten splitter jest bardzo wolny, bardzo wąski i no nie wiem, no mi się tak to nie podoba. Dużo osób wzięło ten splitter, a mi on jakoś nie podchodzi. Za to mały dostęp do tylnych zderzaków, do modyfikacji tylnych zderzaków, więc ten z karbonem akurat sobie weźmiemy, no bo tutaj karbon na tył na pewno się przyda i ten normalny zresztą też, no bo jeszcze zobaczymy, jak ten samochód przerobimy. Teraz progi. Oficjalny próg od M4 to nie chcę. Ten jest spoko, ten mogę spróbować, bo to jest ta M4, ale z dokładeczką. I jeszcze M Performance też jest fajny, pasuje do tego, co mamy w tym momencie przedniego zderzaka, więc sobie bierzemy. I moja ulubiona część, czyli felgi. Ładne, całkiem ładne felgi, powiedziałbym nawet, że takie, no takie 7 na 10, powiedziałbym nawet spoko. Te są oficjalne, już w wielu BMW takie felgi mieliśmy, więc na pewno sobie ich teraz nie wezmę, choć ładne, no ładne też są. Dalej te już z takim innym kolorkiem to na pewno są fajniejsze i ostatnie też pewnie piękne. No tak nie za bardzo, przynajmniej te według mnie nie, te według mnie nie pasują, nie, no po prostu podobają mi się te, które nałożyłem, weźmiemy sobie te oficjalne, bądź jakieś takie już naprawdę przerabiające wygląd auta, no ale te są na razie spoko. No, wyszedłem. Więc idziemy w spoiler, i bez spoilera to BMW prezentuje się spoko. Znaczy no wszystko w ogóle dzisiaj mówię, że jest spoko, no ale też wygląda całkiem fajnie. Mini spoiler, który w sumie wygląda dosyć dziwnie. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda.
No na pewno sobie go nie wezmę, ponieważ no mi się nie podoba po prostu i też nie pasuje trochę do tego samochodu. Dalej następny spoiler to jest chyba ten sam spoiler, tylko troszkę powiększony. Nie wiem, czym one się różnią. Aha, tylko wykonaniem, chodzi o tą tutaj nóżkę. I ostatni spoiler taki niziutki, ale to już jest spoiler, który mieliśmy możliwość zauważyć przy BMW M3 E92. Znaczy podobny był po prostu, ten jest... No nie podoba mi się, no naprawdę, nie wiem. Mi takie rzeczy nie podchodzą, bo ten spoiler po prostu jest dziwny, ma dziwną budowę i nie biorę tego spoilera, po prostu mi nie pasuje i koniec. Ostatnią rzeczą jest maska. Oryginalna maska jest, no ma taki wlocik tutaj śmieszny z przodu, w ogóle z niego wystaje silnik, jeśli dobrze możecie się przyjrzeć, to tutaj lekko wystaje silnik, bądź jego pokrywa, no i tak nie powinno być, jest zbagowany troszkę, znaczy zbagowana jest troszkę ta maska, więc bierzemy sobie drugą normalną, oficjalną i mechaniki na razie nie robimy, no bo na razie nie potrzebujemy. Wychodzimy z tunera na razie no do połowy stuningowaną BM-eczką, no i oczywiście dokończamy sobie w kryjówce, choć tuning już jest prawie skończony, bo no wiele kombinował nie będę, to może kolor sobie troszkę zmienię i tak dalej, no podwójnego koloru raczej nie, no zaraz zobaczymy, co tu jeszcze się wykombinuje. Więc BMW na chwilę obecną wygląda tak i wygląda ładnie, choć troszkę ma niedopasowane te części, trzeba wejść do kryjówki i po prostu wszystko dopracować. No troszkę mnie gryzie w oczy ten przedni zderzak, on jest ładny, ale jest taki nietypowy, taki po prostu nie dla mnie, no nie wiem, no po prostu tuning jest po mojemu, jest luźny tuning, więc na luźno sobie muszę <laughs> porozmawiać z wami, więc tak, kolor. Kolor myślałem również o bieli, bądź ten taki nietypowy, o, ten, nie ten, szary. Ten jest fajny, jest nietypowy i w sumie mam pomysł, mam już pomysł, jak będzie wyglądało to auto, więc ten kolor biorę, on jest bardzo unikalny i fajny według mnie. Wnętrze wolę zostawiać sobie oryginalne, oficjalne, tam mamy, patrzcie, jakie fajne szycia na kierownicy. Takie M szycia, to znaczy czerwony i błękitny. Teraz jaką mamy rejestrację? Rejestrację mamy jakąś tam chyba Mississippi, zaraz spójrzmy sobie. Czy Missouri, czy Mississippi, tak, Mississippi. Więc zmienimy sobie na coś bardziej takiego, no Montana będzie troszkę bardziej pod kolor auta, teraz przedni zderzak, Nie chcę go, wyłaź stąd. Więc w sumie, <laughs> jak teraz myślę, to mogłem sobie wziąć ten zderzak z karbonem, wiecie? Mogłem sobie go wziąć, bo teraz będzie bardziej pasował, aczkolwiek chyba ten jest na tyle fajny, że karbonu nie potrzebujemy. Choć no wiecie co? Naprawdę, to jest taki syndrom, nie wiem czego, ale no w sumie mamy już trochę karbonu, mamy troszkę normalnego zderzaka, więc ten będzie idealny, też będzie pasował do felg. Nie potrzebuję karbona, tylko karbon damy sobie na tył. I teraz co tu się zmienia między tymi dwoma zderzakami? Powiedzcie mi, co tu się zmienia? Bo to są takie malutkie szczególiki, które się zmieniają między tymi zderzakami i one coś tu... Aha. Obudowa wydechów. Tutaj obudowa wydechów jest jaka?
Spójrzmy sobie, jaka jest ta obudowa wydechów. Wydechy są obudowane karbonowo. No nie. Znaczy, no nie lubię takiego czegoś, więc weźmy sobie normalne, zwykłe wydechy, takie jakie są <laughs> zalecane, że tak powiem. Troszkę zbytnio podniesiony jest ten tył według mnie, ale to tylko takie moje domysły. Szkoda, że nie mamy poszerzeń błotników, ale no to już niestety. No i teraz ta osłonka właśnie, albo weźmiemy sobie w sumie, no tak, albo tą, albo tą ostatnią. Ta M-Performance jest fajna i powiem wam, że pasuje do tego wyglądu samochodu, choć zobaczmy sobie, czy ta druga nie będzie wyglądała po prostu lepiej. No, weźmy sobie ją i zobaczmy. No bo to jest taka mała różnica tak naprawdę, ale chyba nie, chyba fajniej będzie wyglądało M-Performance, tak bardziej M-Performance'owo, no. <laughs> Po prostu bardziej pod M-Power, no nie, pod BMW, pod taki tuning. Też to wiele nie zmienia, tylko troszkę wprowadza taką małą zmiankę, więc weźmy sobie po prostu ten próg, już mamy go wziętego zresztą, felgę zostawiamy, bo jest chyba najładniejsza z możliwych do wyboru. No to też jest zresztą fajna, ale weźmy sobie tą. Lustereczko powiedz przecie, bierzemy sobie oczywiście to, które mamy. Teraz spoiler, wezmę sobie ten malutki karbonowy na tył, będzie fajnie wyglądał i maskę sobie chyba zostawimy, ponieważ ta jest taka trochę, no, dziwna. Powiedziałbym, że jest po prostu dziwna, więc mamy już dobrany tuning do mojej BMki. No powiem wam, że to auto naprawdę mi się podoba, całkowicie, strasznie mi się podoba. Jednocześnie w tym tuningu w ogóle wygląda fajnie, no takiego koloru nie mam w żadnym samochodzie, więc postanowiłem w jakimś tam po prostu uchwycić. No nie wiem, może wam się nie podobać ten kolor, bo BMW ma naprawdę wiele fajnych, jaskrawych kolorów, za to taki szary kolor no nie był jeszcze u mnie widziany, więc wolę po prostu dać coś innego. Poczekajcie, ustawimy się, ja wam pokażę, jak to wygląda. Czy mogę? Mogę, mogę. O, troszkę nie chce mi tu, kamerka się, no, nie słucha mnie troszkę. Okej. No dawno nie grałem w The Crew, więc muszę się przyzwyczaić do tego sterowania. Wow, dobra, troszkę dziwnie, więc BMW prezentuje się w ten sposób, wygląda fajnie, dopasowane ma raczej wszystko, co chciałbym, żeby miała dopasowane, no i nawet ten próg tutaj nawet pasuje, powiedziałbym, no troszkę mógłbym go zmienić, więc nad tym się jeszcze zastanowię, ale BMW jako tako wygląda. Teraz, No właśnie, czym to się podnosiło ten, nie wiem, to musiałbym chyba myszką zrobić, żeby go podnieść, tak jest, więc BMK wygląda fajnie, podoba mi się, w ten sposób można ją uchwycić. Wygląda fajnie, no dobra, no, powtarzam to po raz kolejny, ale wygląda po prostu w porządku. No tu nic bym nie zmieniał, choć mógłbym jeszcze wziąć na przykład karbonowe lustereczka, jakieś tam dodatki. No, nad tym się jeszcze zastanowię, ale w tym momencie BMW prezentuje się tak i po prostu mi pasuje. Też wiele osób pisało, żebym stuningował ten samochód, więc fajnie będzie wam pokazać. A teraz pokażę wam coś specjalnego, ponieważ The Crew zrobiło dla nas malowanie, słuchajcie, zrobiło dla nas w tunerze torowym coś, czego jeszcze nigdy w The Crew nie było. Co to jest? No zaraz spójrzcie sobie, więc wybierz zestaw torowy, najtańszy, tak jest najdroższy, nie ma innego. Kupujemy, oczywiście potraciłem pieniędzy i spójrzcie na to.
Tadam! Malowanie BMW M Performance, słuchajcie, całkowite. Nie da się go w ogóle zmienić, więc no, fajnie, mi się to podoba. Znaczy, no, mi się taki zabieg w ogóle podoba. Ale w tym momencie musimy sobie zmienić te felgi jednak mimo wszystko, ponieważ no to nie pasuje. Patrzcie, nawet z Pumy mamy naklejkę i w tym momencie ta sugerowana felga pasuje. Ta sugerowana rzeczywiście pasuje. Jest taka torowa, no i to pasuje do tej BM-ki, choć nie wiem czy... Nie no, skoro mamy torową BM-kę, to i torowa felga, tak? No troszkę droga, ale to nic. Mamy ją zresztą wcześniej już kupioną, więc wnętrza nie zmieniamy, naklejek już nie, no i kolor się nie zmienia. Nie wiem, czy coś się zmienia, no nie, no raczej nie, chyba tylko tarcze się zmieniają, czekajcie. Tak, zmienia się kolor tarcz, więc jakie mamy w tym momencie? A mamy takie jak mieliśmy poprzednio, więc zmienię sobie na czerwone zaraz i w sumie to tyle, no tyle chciałem wam pokazać z torowym samochodem, bo ta BMK podobnie jest dobra na tor, no ale no co mogę wam jeszcze więcej pokazać, no nie mogę w ogóle tego samochodu edytować, za to no ma naprawdę fajne, no przyjemne w wyglądzie malowanie, no przynajmniej mi się bardzo podoba, więc powróćmy do BMki, no. Okej, naprawdę, no M-Power, M-Performance, tu mamy jakieś HND-ra, mamy Pumę, mamy jakieś tam niemieckie firmy, Castrol Edge, no takie typowe, typowe rzeczy pod oczywiście torowy tuning. Nawet mamy Pumę na lusterkach bocznych, słuchajcie, także no, cudownie, świetnie, tylko zmienimy sobie szybko kolor tych tarcz na czerwony i pokażę wam ostatnią ciekawostkę w dzisiejszym odcinku, która będzie tyczyła się... Czego się będzie tyczyła? Będzie się tyczyła jednego z JDM-ów, tak dodam jednego z JDM-ów w tej grze. Także spójrzcie, mamy już czerwone zaciski. Nie wiem, czy ja wcześniej nie mówiłem tarcze, także to są to zaciski hamulców i lecimy sobie do Nissana. I już wiecie, co to będzie za auto, będzie to auto to... Fajnie, no się zacinam cały czas. Będzie to Nissan Fairlady Z432, oczywiście w... Znaczy no w sumie mogę go wziąć w innej wersji, ale wezmę sobie w wyczynowej, od razu sobie zmienię te felgi. Nie chciałem zmieniać do tej pory, żeby pokazać wam wszystkie w tunerze, a nie żeby tam jedne pokazać w kryjówce, jedne gdzieś tam, więc wchodzimy sobie do Miami, do tunera wyczynowego i dostaliśmy najlepsze możliwe felgi do tego samochodu. Powinniśmy je dostać już na samym początku, kiedy auto było, no nie wiem, dodawane do gry, wtedy na pewno byłby na nie większy popyt. Teraz większość osób o tych felgach po prostu nie wie, więc tak, pierwsza piękna, śliczna felga po prostu, tylko zbagowana, patrzcie, że troszkę to prześwituje, nie wiem co prześwituje, no ale coś prześwituje przez tą felgę, takiego widzicie, patrzcie. Biorę tak i coś tam prześwituje, nie wiem czy to chyba coś od hamulca. Zacisk hamulca bądź, no raczej tak, przedni zacisk. Znaczy nie ten zacisk do hamowania, tylko ta osłonka. O, walnąłem w mikrofon.
No i słuchajcie, dalej mamy kolejną felgę, która jest po prostu cudowna, no piękny rant, ale też jest zbagowana, patrzcie, też to prześwituje, ale ona jest naprawdę piękna, piękny chromowany rant, czarny środek, idealnie pasuje do mojego tuningu. Dalej mamy tą, która już była wcześniej do offroadu i piękną kolejną matową felgę, taką samą jak na początku dostawaliśmy. Słuchajcie, są to felgi oryginalne od Nissana, przynajmniej Nissan miał te felgi. One mają jakiś tam swój odpowiednik w felgach z firmy Work, także no spoko, no spoko, fajne felgi, a ja sobie wezmę tą najfajniejszą według mnie na mój gust, czyli tą z chromowanym rantem. No wygląda ona po prostu ślicznie, podoba mi się strasznie i no po prostu no, pasuje do całego mojego wystroju samochodu, do całego mojego, no nie wiem, <laughs> zaangażowania w to auto, do całego mojego tuningu, więc stańmy sobie po prostu, no i się scenki będą tu przewijały. No choć tuningowałem dzisiaj BMK, to pokazałem wam fajną ciekawostkę, no bo jest też wiele osób, które lubi sobie tuningować w The Crew, no tak samo jak ja. No i teraz kiedy my sobie tuningujemy te samochody, to potrzebujemy troszkę więcej, no bo są osoby, które nie lubią w ogóle tuningować, które wolą zostawiać samochody oryginalne, ale tunerzy wolą, no tylko żeby nie mieszać tego z tymi, co wsią, co tak jakby wolą, wiecie, zewsić samochód, żeby wyglądał śmiesznie. Za to no my wolimy mieć troszkę więcej jakby chyba opcji, żeby było jak najwięcej możliwości. No i w tym momencie naprawdę zyskaliśmy kolejną świetną możliwość, ponieważ te felgi wyglądają naprawdę super, idealnie pod ten samochód. Są to felgi, które w ogóle, chyba też jest to firma Work w ogóle, bo Work ma taką, chwila, Rice ma taką właśnie felgę, więc wydaje mi się, że być może tutaj jakieś nawiązanie, może jakiś gracz napomniał o tym, bądź coś w tym stylu. No na pewno tuning nawiązuje troszkę do dzisiejszych czasów, choć mam takie troszkę japońskie malowanie, czy też chińskie, no to takie dzisiejsze czasy, dzisiejszy tuning z odrobinką taką szczyptą po prostu Japonii, bądź Chin, bo nie wiem, to jest raczej chiński znaczek, tak mi się coś kojarzy, bo Japonia ma troszkę inne, no ale się nie znam. Także dzięki wielkie za obejrzenie tego tuningu. No może troszkę dużo dzisiaj gadałem i wiele tematów poruszyłem, ale za to mam nadzieję, że po prostu były to dobre tematy, dla was przynajmniej, i że dużo się dowiedzieliście. Ja również się dużo dowiedziałem od kolegów oczywiście. No i pozdrawiam każdego z teamu, kto ogląda. Jeśli ktoś z mojego teamu z MDT ogląda, to pamiętajcie, no nie gram ostatnio, ponieważ no nie mam czasu, mam to bierzmowanie, mam szkołę i tak dalej, wszystko się powoli kończy, no ale wrócę do was, będę grał w The Crew, będę zdobywał też pieniądze, więc spokojnie, nic się nie dzieje, nie odchodzę na pewno. Dzięki też, jeśli oglądacie, jeśli zostawiliście łapkę w górę, trzymajcie się wszyscy i do następnego odcinka. A no i pamiętajcie, dajcie znać, czy robić tego Lotusa, bo nie wiem, czy go tuningować, a z chęcią bym go stuningował. Także jeszcze raz do następnego. Cześć!